Towarzysze, na waszą prośbę, ale przede wszystkim na prośbę mojej żony, od tej pory przestaję na was krzyczeć, od tej pory powitanie będzie mniej energiczne. Nagrywam ten filmik, by pokazać wam list, który dostałem. Jest to list od Prokuratury Rejonowej Warszawa-Ochota w Warszawie, ulica Wiślicka 6, 02 114, Warszawa, telefon bla bla bla, Poland, opłata pobrana, tax pursue, Pologne, umowa z Pocztą Polską, bla bla bla. Polecona, bla, bla. Jak tu widzicie, jest napisane Michał Nowicki, Francja. Jest też adres, który zamazałem. Po co macie znać ten adres? Służby i tak ten adres już znają. Więc dostałem list od pana Tomasza Cieślaka. Tomasza Cieślaka, nie pozdrawiam. Postanowienie o podjęciu zawieszonego dochodzenia. Warszawa, 8 listopad 2021. Jakieś tutaj sygnatury, nudziarstwo. Postanowienie o podjęciu zawieszonego dochodzenia. Tomasz Cieślak, prokurator Prokuratury Rejonowej Warszawa-Ochota w Warszawie, po zapoznaniu się z aktami postępowania o sygnaturze bla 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 w sprawie przeciwko Michałowi Nowickiemu podejrzanemu o czyn z artykułu 256 1 KKK i inne na podstawie artykułu 221 postanowił. Postanowił. Przypominam, że to jest list z 8 listopada. Podjąć dochodzenie o sygnaturze bla, bla, bla przeciwko Michałowi Nowickiemu podejrzanemu o czyn bla, bla, bla zawieszone postanowieniem z dnia 29 grudnia 2020. 2. Podjęte postępowanie zarejestrować w repertorium tutejszej prokuratury. Uzasadnienie: w związku z faktem, iż ustała przesłanka uzasadniająca zawieszenie postępowania przygotowawczego, mianowicie wykonano czynności procesowe z udziałem podejrzanego, zasadnym jest podjęcie niniejszego postępowania. Więc pewnie się zastanawiacie, co to w ogóle za bzdet? No, co to w ogóle za bzdet, że tutaj to robią wielką aferę. 7 lipca towarzysz Michał w czasie biegania jest aresztowany w samych tutaj sportowych ciuchach, bez dowodu, bez telefonu, bez niczego, wywieziony do siedziby Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w kajdankach. 5 funkcjonariuszy tutaj pracuje nad tym, a łącznie w ABW interesowało się tym kilkanaście osób. Puszczono informacje w całą Polskę. Żaren puścił informację, że zostałem zatrzymany za nawoływanie do mordowania polskich żołnierzy, jakiś tam radykalny ekstremista czy coś tam. Tą informację podchwyciły polskie media, portale, media, Teleexpress, główne wydanie wiadomości. Wszyscy mówią o towarzyszu Michale, więc wydawałoby się, że jak są podjęte tak duże środki, Cały aparat medialno-policyjny jest tutaj nastawiony na to, żeby uprzykrzyć towarzyszowi Michałowi wakacje. No to prokuratura będzie działać natychmiastowo, no bo jakby cała ta szopka była po to, żeby mnie zatrzymać, żeby mi doręczyć papiery z prokuratury i poinformować mnie, że prokuratura mnie ściga. Otóż okazało się, że prokuratura postanowiła wznowić dochodzenie dopiero po upływie 4 miesięcy. 4 miesięcy, no tyle kasy wydali na to, żeby mnie zatrzymać i zrobić tą szopkę, a następnie przez 4 miesiące te dokumenty sobie gdzieś leżały. Wszyscy mieli to gdzieś. Pytanie dlaczego? No ja tutaj w rozmowie, wywiadzie, którego udzieliłem dla kanału Milion i Dwóch Bułgarów, w rozmowie z Bojanem Stanisławskim, zastanawialiśmy się, czemu w ogóle jest ta szopka. No i między innymi ten wywiad był nagrany już kilka dni po zatrzymaniu. Wtedy miałem szerszy tutaj ogląd sytuacji i wyraziłem wtedy pogląd, że najprawdopodobniej to nie jest wymierzone we mnie, to znaczy, no oczywiście Odrodzenie Komunizmu to jest potężny marksistowski portal i tutaj przygotowujemy budowę partii komunistycznej i tak dalej, i tak dalej, ale jeszcze ta rewolucja najprawdopodobniej nie wybuchnie w następnym roku. No. Więc dlaczego akurat tak się uwzięli na towarzysza Michała? I ja wtedy w czasie tej rozmowy użyłem takiego argumentu, że najprawdopodobniej chodzi o to, żeby uderzyć we mnie, a pośrednio, znaczy, żeby uderzyć w moją mamę, a pośrednio w ruch feministyczny. No i właśnie tutaj motywowałem to tym, że te informacje medialne, które pojawiały się na mój temat, to były: Michał N., syn posłanki Wandy Nowickiej, Michał N., syn posłanki Lewicy, Michał N., syn feministki walczącej o prawo do aborcji i tak dalej, i tak dalej. Czyli koniecznie próbowano mnie skleić z moją mamą. No i też wyraziłem taki pogląd, możecie to znaleźć chyba w tym, tak mi się wydaje, no, że to wyraziłem, nie wiem, czy to nie, a może gdzie indziej to wyraziłem, ale chyba tam i chyba to można odsłuchać. Wyraziłem pogląd, że jak tylko wróci w Polsce sprawa aborcji, to znowu prokuratura sobie o mnie przypomni. No i rzeczywiście tutaj kilka tygodni temu doszło w Polsce do dwóch takich wydarzeń wartych odnotowania. Pierwsza to oczywiście jest tragedia tej pani z Pszczyny, 30-letniej, która umarła, gdyż tutaj odmówiono jej możliwości właśnie aborcji i czekano, aż umrze jej dziecko, a razem z dzieckiem umarła także ta kobieta. To wywołało wielki gniew, demonstracje w wielu różnych miastach, a także niezależnie od tego już wcześniej właśnie był projekt podpisów w sprawie właśnie aborcji. Więc tutaj środowiska feministyczne uaktywniły się w sprawie aborcji i w tym samym uaktywniła się także prokuratura, tym bardziej, że przeprowadziłem wywiad z moją mamą w języku angielskim właśnie na tematy aborcyjne. No więc chyba to tyle. No w każdym razie, no chyba, że ja czegoś tutaj nie rozumiem. No w każdym razie, no zostawiam Was z tą informacją. No w każdym razie jakieś tam postępowanie przeciwko towarzyszowi Michałowi się toczy. No ja jestem trochę zawiedziony, no bo ja tutaj już media światowe, rosyjskie, amerykańskie, nawet południowoamerykańskie poinformowałem, że toczy się wobec mnie sprawa. Tutaj Francuzi czekają i tylko mnie pytają, no towarzyszu Michale, kiedy idziemy pod polską ambasadę demonstrować? No co się dzieje z twoją sprawą? A ja mówię, no nie wiem, co się dzieje, no, zapomnieli chyba. Więc już tutaj jesteśmy zwarci i gotowi do tego, żeby iść pod polskie ambasady we Francji i w innych miejscach i po prostu krzyczeć łapy precz od polskich komunistów, a tutaj właśnie prokuratura, no wakacje sobie, panie Cieślak, no ty jesteś niepoważny, no 4 miesiące, świat czeka na to, aż ty tutaj tą sprawę uruchomisz, a ty 4 miesiące się opieprzasz, no. Więc dobra, więc żarty żartami, no ale najprawdopodobniej wynika z tego, że kiedyś w końcu ten proces się rozpocznie i rzeczywiście będziecie musieli, towarzysze, walczyć o wolność dla... Wolność słowa, bo tak naprawdę tutaj cała ta walka dotyczy wolności słowa. No ja przypomnę, jakie są moje zarzuty, gdyby ktoś nie pamiętał. Więc pierwszy zarzut dotyczy tego, że domagam się usunięcia z Warszawy antysemickiego pomnika Romana Dmowskiego. Uważam, że jest to wstyd dla Polski, jest to wstyd dla miasta Warszawy, że w Warszawie, miasta, w którym setki tysięcy ludzi zostało najpierw stłoczonych w getcie, gdzie ginęli w tym getcie od tyfusów, od nędzy, od zwykłej policyjnej przemocy, a później wysłani do Treblinki albo do Auschwitz, albo mordowani w inny sposób, że jest to po prostu wstyd dla warszawiaków, że w Warszawie znajduje się ten antysemicki pomnik. Należy ten pomnik obalić i się nie wstydzę tego, że wzywam do obalenia tego pomnika. Za to, że walczę z antysemityzmem, grozi mi 2 lata więzienia. Także grozi mi kolejne 2 lata więzienia za to, że podkreślam, że system socjalistyczny lepiej sobie radzi z koronawirusem Lepiej sobie radzi z wieloma innymi sprawami. Właśnie epidemia pokazała wyższość społeczeństw socjalistycznych nad tą nędzą, tym chaosem, tą anarchią, tym takim całym tym syfem, który jest w krajach kapitalistycznych, tym ludobójstwem, które nastąpiło w Stanach Zjednoczonych, gdzie zginęło ponad 700 tysięcy ludzi. Najbogatszy kraj na świecie, a w wyniku epidemii po prostu się pokazał, no jak tutaj właśnie społeczeństwa socjalistyczne są dużo lepiej, dużo lepiej dbają o zwykłych ludzi, o ludzi pracy i ja się nie wstydzę twierdzić, że system socjalistyczny, gdzie kraje, w których rządzą partie komunistyczne, to są systemy lepsze. Za to też jako propagowanie totalitaryzmu, za to oczywiście też grozi mi kolejne 2 lata więzienia.